I oto pierwsze piłki spotkania MG MZKS Kozienice, Granica Kętrzyn.
W tej chwili sędzia prowadzący, pan Dariusz Kozioł, dał sygnał do rozpoczęcia meczu, a ja proszę Państwa o kulturalny i sportowy doping.
Z Olegiem Samczenko w ataku. Tym razem nasi zawodnicy przystąpili do tego spotkania i od początku zdecydowanie zaczęli atakować bramkę rywali. Pierwsze minuty i bombardowanie bramki przeciwnika to Paweł Potent, który po kontuzji czuje się już dobrze i jest pełnowartościowym zawodnikiem naszego zespołu. Zdecydowana przewaga jak na razie naszej drużyny, która nie schodzi z połowy przeciwnika, to Artur Dochojda. Tam dogranie do Edwarda Czaplarskiego. Znakomita sytuacja, no niemal stuprocentowa. Edward Czaplarski niestety nie strzela bramki, a znakomitą interwencją podpisał się bramkarz gości Sergazjan. Był on pierwszą planową postacią swego zespołu. Ale należy pochwalić naszych zawodników za świetny początek meczu. Praktycznie nie schodzimy z połowy przeciwnika.
Dotychczas naszej lidze Hutnik, Legia 0-1 i Zatoka Okęcie również 0-1.
Zamykamy granicę w hokejowym zamku, ale niestety skuteczność nie najlepsza, ale ręce same składają się do oklasku. Oto popisowa akcja Edwarda Czaplarskiego, ale zabrakło dośrodkowania. Nie ma dla naszych zawodników straconych piłek. Mariusz Rzeszotek, Artur Dochojda będzie dośrodkowywał i rzut rożny. W tych pierwszych 15 minutach nasz zespół grał wręcz koncertowo. Tu straszne zamieszanie, młyn pod bramką gości i znów, znów nie ma bramki. Wielka ambicja, wielka wola walki naszych zawodników. Oni koniecznie ten mecz chcieli wygrać, ten mecz niejako o 6 punktów, bo Granica to niemal sąsiad ligowej tabeli. No tu olbrzymie jeszcze zamieszanie, Grzegorz Seremak strzela w boczną siatkę. Nasz zespół miał do tej pory 21 punktów, Granica 17, ale więc niewielka różnica punktowa i ten mecz naprawdę miał duże znaczenie. I znów piękna akcja naszej drużyny i znów Wszędobylski, Edward Czaplarski, ale niestety kończy się to na razie bez efektów bramkowych. Daleki strzał to był bodajże Jacek Pieniążek i broni bramkarz gości. W tej części spotkania zawodnicy gości naprawdę bardzo mało kontratakowali, nie mieli takich sytuacji. Oto jedna z nich, kiedy próbują się przedostać na nasze pole karne, ale kończy się to na dobrze grającej obronie naszej drużyny, w której prym wiedzie jak zwykle tradycyjnie Jacek Procki.
To Artur Dochojda chodził na ławkę, oczywiście rzut wolny, ale tu już kontra naszej drużyny. Mariusz Rzeszotek, dośrodkowanie, dogodna sytuacja, Paweł Potem, Grzegorz Seremak. No, bombardowanie bramki przeciwnika trwa. Dawno nie pamiętam takiego meczu, żeby nasi zawodnicy stworzyli tyle sytuacji strzeleckich. Szkoda tylko, że to nie kończy się bramkami. I ponownie Artur Dochojda. Dobre dośrodkowanie i piłka wychodzi na rzut rożny. Dobry, momentami nawet bardzo dobry mecz w wykonaniu naszej drużyny. Szkoda tylko, że bez efektów bramkowych. A tu bardzo groźna kontra zespołu gości. To był Bicki, najlepszy strzelec drużyny Granicy. Na szczęście trafił w boczną siatkę. I tu ponowna kontra naszego zespołu. Grzegorz Seremak, dogodna sytuacja, strzał prawą nogą i kolejna bramka w tej sezonie Grzegorza Seremaka. To już dziewiąta, proszę zwrócić uwagę jeszcze raz. Dokładne podanie tam prostopadłe w uliczkę. Grzegorz Seremak kapitalnie przyjął tą piłkę i prawą nogą uderzył przy samym słupku. Wprawdzie bramkarz wyczuł intencję naszego zawodnika, ale nie zdołał już sparować piłki i wielka radość naszej drużyny. Naprawdę niewątpliwie należała się ta bramka naszemu zespołowi, który wciąż atakuje. Szkoda tylko, że wynik 1-0, albowiem naprawdę za pierwszą połowę nasz zespół zasłużył na zdecydowanie wyższe prowadzenie. Teraz Edward Czaplarski próbował zaskoczyć bramkarza gości, ale strzał bardzo, bardzo niecelny. Dobre pierwsze 45 minut spotkania. Spora przewaga naszej drużyny. A tu niebezpieczny kontratak, ale strzał niecelny. To już końcówka pierwszej połowy. Jeszcze walczymy, jeszcze tam jest Artur Dochojda, ale goście zażegnują niebezpieczeństwo. Jeszcze dogodna sytuacja. No i teraz Grzegorz Seremak, ale zachował się jak dżentelmen, nie chciał atakować bramkarza gości. A to już druga część spotkania. Druga część od razu Państwa uprzedzę znacznie słabsza, w której mieliśmy dużo mniej do powiedzenia.
I właśnie w tej chwili sędzia prowadzący mecz, pan Dariusz Kozieł, dał sygnał do rozpoczęcia drugiej części meczu.
Nie wiem, czy z naszych zawodników uszło powietrze, czy po prostu Granica zaczęła grać dużo lepiej, ale ten mecz w drugiej połowie już nie wyglądał tak dobrze. Oto atak Granicy, dogodna sytuacja i Robert Stawiarski, który jak się później okaże, był najlepszym zawodnikiem tego spotkania i w końcówce meczu uchronił nasz zespół przed utratą bramek. Grzegorz Seremak bardzo aktywny w tym meczu. Artur Dochojda.
Pojedynek główkowy. Piłka cały czas w powietrzu. Jeszcze próbujemy atakować. Jeszcze jest szansa. I strzelał Olek Samczenko. Kolejny dobre zagranie naszych zawodników. Będzie dośrodkowanie lewą stroną, ale piłka już opuściła boisko. A tu dogodna sytuacja dla gości. Bardzo mocny strzał. Tym razem strzelał Lubiejewski. I bardzo dobra interwencja Roberta Stawiarskiego. A tu też niewykorzystana sytuacja gości. Tym razem nie popisał się Kłosowski. No trochę szczęścia mieliśmy w tej części spotkania. Tu znów dobra interwencja Roberta Stawiarskiego. Jak już wspomniałem, ta druga część meczu bardziej wyrównana. Nie mieliśmy takich klarownych, dogodnych sytuacji do zdobycia bramek, w przeciwieństwie do Kętrzyna, który dwa razy mógł uzyskać gole. A skończyło się jednak na bardzo dobrze grającym Robercie Stawiarskim. W końcówce meczu Granica chciała koniecznie wyrównać, atakowała większą ilością zawodników. Zrobiła się dosyć nerwowa atmosfera i na boisku, i na trybunach. Tu udana interwencja Jacka Prockiego, ale na szczęście skończyło się na zwycięstwie naszego zespołu i Granica Chełm przegrywa w Kozienicach 0-1.